Przyświeca nam dziś cudowna idea. Chcemy wygrać dla nas podwórko talentów NIVEA. Atrakcja taka jest wprost idealna dla całej społeczności, gdyż u nas talentów są wręcz niezliczone ilości. Nie wiem, czy wy to już wiecie, że nasza szkoła jest najbardziej usportowioną w powiecie. U nas znajdziecie niejednego mistrza. Nie wierzycie? Zapytajcie naszego pana burmistrza. Talenty wokalne u nas kwitną jak kwiaty. Upiększają nam miasto jak wiosenne rabaty. I pewne są ich i szkolne korytarze, i miejskie uroczystości. Rozpieszczają swoim śpiewem wszystkich naszych gości. Do tańca zachęcać nie trzeba, z tego wynika. Tu spotkasz roztańczonego i ucznia, i urzędnika. I tańczą fantastycznie. Dla nich to nie trudna rola. Zaprezentować hip-hop, czaczę, dance czy rock'n'rolla. To nie koniec talentów muzycznych, gdyż to sprawa oczywista. Nasi uczniowie odnoszący sukcesy to słynni na pół Polski akordeonistka, pianistka czy perkusista. Wypada powiedzieć o jeszcze jednej dziedzinie, gdzie nasza szkoła zdobywa nagrody. Rysunki, malunki i prace plastyczne, galerie dyplomów to na to dowody. Bo dwójka to szkoła utalentowana. Uzdolnieni nauczyciele uczą od samego rana. Uczniowie talentami nas zachwycają, a utalentowane panie dyrektorki wszystkim zarządzają. Nie sposób opisać tu wszystkie talenty, bo wiele z nich pojawia się spontanicznie. I nawet się Państwu nie mieści w głowie, jakie talenty mają nasi sierpeccy uczniowie. I choć na tym polu jest jeszcze ściernisko, to za chwilę może odmienić się tu wszystko. Jeśli nam dacie szansę na wygranie i nasze małe miasteczko Podwórko Talentów NIVEA dostanie, będziemy rozwijać talenty mamy, siostry, brata. Tylko nasuwa się jedno pytanie. Co powie tata?